Kanał, to ciebie też nagram.
My mamy Polska w rok na Facebooku. Polska w rok.
A na YouTubie?
A na YouTubie Izabela Maciuszek, aktorka.
Aha.
Tak.
Także warto, warto.
Ale pod jaką nazwą taką?
Izabela Maciuszek.
Izabela Maciuszek.
Na YouTubie taki
Tak.
Tak, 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 tak.
kanał? Aha. Mhm.
Także bardzo dobrze kręcicie się, pokazuję.
I dzisiaj żeście dokumentowali tutaj Bochnię.
Tak, tak. My wczoraj, wczoraj nagrywali nawet z Mejem
Tak.
A, my dzisiaj żeśmy w Bochni, tak, o.
piosenkę. Wszyscy Polacy mnie zaśpiewali wczoraj. No i trzy tysiące odsłon już jest.
Super, super.
O, ekstra!
O, ekstra, no
Tak,
To bardzo
to super.
Pan jest taki.
tak, no bo poszło na cały świat już.
No i tak ma być, i to trzeba się pokazywać, trzeba się pokazywać.
No i super. To będziemy słuchać.
To skąd żeście przyjechali?
My z Wrocławia,
A.
Ale generalnie zwiedzamy całą Polskę.
ale zwiedzamy całą Polskę.
Nie mieszkamy, wyjechaliśmy w ogóle z Wrocławia, żeby przez rok zwiedzić całą Polskę i pokazywać fajne miejsca.
Aha. A i dzisiaj jesteście w Bochni.
Dzisiaj jesteśmy
Dzisiaj w Bochni, dzisiaj Bochnię pokazaliśmy, właśnie będziemy tam robić też materiał. E, znaczy już mamy nakręcony na YouTube'a też z kopalni.
na, na YouTube'a,
Mhm.
no TikTok też, także.
Także, także to się tak, tak się teraz yy, komunikujemy.
O, proszę bardzo.
Pan nas kręci, my kręcimy pana, pozdrawiamy.
No.
I wszystko się kręci.
No i wszystko właśnie
Super.
Ziemia się kręci też.
kręci, mają być, mają być oglądalności i
Do
No,
do zobaczenia,
zobaczenia.
wzajemnie.
Wszystkiego dobrego.
powodzenia.
I to by było na tyle sprzed pomnika świętej Kingi Bolesława Książego. Książę Bolesław Piąty Wstydliwy. I to by było na tyle.